Mieszkańcy miasta, którzy chcą kupić węgiel po cenie preferencyjnej, powinni złożyć wniosek w Urzędzie Miejskim. Wnioski można pobrać ze strony internetowej Urzędu Miejskiego w Dębicy lub odebrać osobiście w Wydziale Ochrony Środowiska. Pokój dwieście osiemnaście, dwieście siedemnaście, dwieście szesnaście i dwieście piętnaście. Wypełniony wniosek należy składać w Urzędzie Miejskim w Dębicy w godzinach pracy urzędu, to jest od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści na dzienniku podawczym na parterze przy wejściu głównym.
Po złożeniu ustalimy kolejkę i będziemy po prostu według tej kolejki rozdysponować ten węgiel. Chcemy, aby było to w dwóch częściach miasta, czyli gdzieś ulica Fabryczna czy ulica Rzeszowska, z tego względu, że no, mieszkańcy Dębicy mieszkają w różnych częściach i ta kwestia dojazdu do wozu byłaby łatwiejsza.
Władze miasta Dębicy przygotowują się do dystrybucji dziewięciuset ton węgla, bo takie jest zapotrzebowanie. Do dokonania zakupu preferencyjnego jest uprawniona osoba fizyczna w gospodarstwie domowym, która spełnia warunki uprawniające do dodatku węglowego.